Noszę w sobie siłę większą, niż czasem potrafię dostrzec, bo każdego dnia staję naprzeciw swoim lękom, zwątpieniom i pytaniom, czy dam radę. Moje łzy, które płyną w ciszy, nie są oznaką słabości, lecz dowodem na to, że pozwalam sobie czuć. Wiem, że mogę płakać nocą, a rankiem podnieść głowę i pokazać światu odwagę. To nie maska, lecz mój wybór, by iść dalej mimo trudności. Moje serce pamięta ból, ale też uczy mnie, że wrażliwość jest siostrą siły. Nie muszę być niezłomna, by być wartościowa, bo prawdziwa moc rodzi się z autentyczności. Każdy uśmiech, którym obdarzam innych, niesie w sobie promień nadziei, że wciąż mogę tworzyć piękno nawet w chwilach zwątpienia. Wiem, że życie stawia przede mną wyzwania nie po to, by mnie złamać, lecz bym odkryła w sobie nowe przestrzenie odwagi. Każdy krok, jaki stawiam, nawet jeśli pełen niepewności, jest dowodem, że wybieram życie i siebie. Moje łzy oczyszczają, a mój uśmiech przypomina, że potrafię unieść więcej, niż sama wierzę. Jestem kobietą, która nie tylko przetrwa, ale która potrafi rozkwitać tam, gdzie dawniej było tylko pragnienie ukojenia. Polub, skomentuj, prześlij dalej.